Era Wodnika. Główne zmiany zachodzą niezauważalnie. Witajcie, kochani. Odchyleń nie da się przewidzieć, ale możliwości i tendencje są widoczne. Powracamy do światła, to jest pewne i nie można tego zachwiać, ale właśnie te wstrząsy powodują lęk i wzmagają u wielu ludzi niepokój o przyszłość i o to, co jeszcze może się wydarzyć. Ta troska jest zrozumiała z trójwymiarowego punktu widzenia, ale z punktu widzenia istnienia takiego niepokoju nie ma. Wrogość, wojny, niezadowolenie, manipulowanie ludzkością, klęski żywiołowe, cierpienie i nieszczęścia zarówno osobiste, jak i w kontekście globalnym, wszystko to sprawia, że obawy są zrozumiałe, ale światło nowej świadomości wdziera się, pojawiają się fakty i prawda. Światło uzdrowi wszystko, ziemia zaczyna się uzdrawiać, następuje zrównoważenie i stabilizacja tego stanu normalności. Aby było łatwiej wytrzymać ten czas, trzeba wiedzieć, że w tej chwili trwa ostateczna bitwa. Nie ma lepszego sposobu na opisanie obecnego stanu. Dzięki przełomowi światła wszyscy będą oczyszczeni i przebudzeni i nic nie może tego zatrzymać. Światło toruje sobie drogę do ludzkich serc. W tym czasie moce ciemności zjednoczyły swoje siły mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. One zdają sobie sprawę ze swojej sytuacji i czynią wszystko, żeby ją kontrolować poprzez rozsiewanie strachu i pomijanie milczeniem istnienia darmowej energii, chociaż takie technologie są już dostępne. Istnieją już i działają generatory magnetyczne, a to może stworzyć zdecydowanie nową sytuację życiową dla ludzkości. Darmowa energia oznacza wolność, a nie nasycona żądza władzy i kontrola tych, którzy wciąż milczą na te tematy, stanowi przeszkodę w uwolnieniu tej energii i przekazaniu jej ludziom. Manipulacje nie mogą już działać, a dzięki nieograniczonemu i bezpłatnemu dostępowi do tej energii ludzie będą mogli sami stanowić o sobie. Presja przetrwania, która istnieje z powodu tego sztucznego niedoboru zasilania, zostanie natychmiast odcięta. Zaopatrzenie energetyczne na Ziemi jest jednym z największych przestępstw obciążających tych ludzi, którzy wciąż trzymają się władzy. Wolna energia rodzi wolnych ludzi, Jest to pierwszy krok, który teraz wykonuje ludzkość, ale stare siły wciąż ingerują w to i próbują nas na siłę przekonać, że one martwią się o nasz dobrobyt. One starają się nas przekonać, że nie ma innej drogi rozwiązania problemu energetycznego poza tą, jaką oni oferują. Oni są niszczycielami ziemi i nie ma dla nich nic świętego, bo są odcięci od światła. Miłość jest im obca, ponieważ oni są odcięci od życia. Należy ich nazywać posłannikami zagłady, ale ci posłannicy upadną i zostaną doprowadzeni do pokajania się. Zbliżają się wielkie burze, burze zmiotą tych, którzy je spowodowali, tych, którzy zaprosili te siły, ponieważ ich intencje będą przeciwko nim. Ale nawet jeśli nadciągają groźne chmury, wy jesteście chronieni. Chmury się rozproszą i słońce wszystko oświetli. Wielki plan sił ciemności nie powiódł się, ale oni jeszcze nie chcą tego przyznać i sieją strach oraz przerażenie. Ich czas dobiegł końca. W obecnej chwili ludzie pozostają w zależności na różnych poziomach, ekonomicznie, społecznie i religijnie. Wolność, którą Bóg dał nam jako główne prawo, bo jesteśmy wolni z samej definicji, jesteśmy samostanowiącymi bogami. Ta wolność jest nadal ograniczana. Oni ze wszystkich sił sprzeciwiają się wyzwoleniu ludzkości, aby nadal kłamać. Coraz więcej ludzi przejawia nowe cechy, które wy posiadacie i nowa ziemia nabiera już kształtu. Zachowujcie spokój i pogodę ducha bez względu na wstrząsy polityczne, ekonomiczne i religijne. Horror ich zamiarów jest teraz widoczny i zwraca się przeciwko nim. Nadal udaje im się wywoływać strach, ale pozostało im bardzo mało czasu. Kwestia energii stanie się potężnym sygnałem i to jest nieuniknione. Wojny, niesprawiedliwość, zniszczenie powodujące ten problem ustaną i ludzie poczują smak globalnego świata. Aby wnieść swój wkład w manifestację nowej rzeczywistości, pozostawajcie w pokoju. Utrzymujcie miłość i przywołujcie światło. Nie nadawajcie znaczenia dramatom wokół. Karmcie się światłem źródła i żyjcie życiem dzięki jego miłości.
Główne zmiany zachodzą dziś niezauważalnie. Nowe życie może wyrosnąć w głębinach każdego serca. Zwróćcie się do swojego serca i do swojej duszy. Uwolnijcie swoje obawy. Rządząca elita się wyłączy. Oni tracą władzę i ich zamiary po raz ostatni pokazują swój efekt odstraszający. Skupcie się i pozostawajcie w świetle. Zaufajcie swojemu wewnętrznemu prowadzeniu i wierzcie, że nic i nikt nie może wam nanieść szkody. Wszystkie zbrodnie tego czasu omijają was, nie pozostawiając nawet śladu, jeśli nie przejawiacie wahań i macie świadomość swojej istoty, jeśli idziecie zgodnie z głosem duszy. Strach jest zasiewany wszędzie, żeby ludzie trzymali się z dala od swoich umiejętności. Pojmijcie to i wyciągnijcie wnioski. Wasza istota nie zna strachu. Obudźcie się i jesteście wolni. Wasza wewnętrzna transformacja przemienia Ziemię. Niepokój o własne istnienie na tej planecie jest iluzją, która znika, gdy tylko uzyskujesz jasność co do siebie. Przed nami majaczą kolejne widziadła i upiory, ale światło będzie zwycięzcą. Błogosławieństw wam wszystkim. Kłaniam się nisko darczyńcom. Są tacy ludzie, którzy co miesiąc przysyłają jakąś kwotę. Niech wam wyższe siły wynagrodzą, w czym tam potrzeba. Szykuję audycję Sawieliewa na temat egregorów. Bardzo ciekawe, pełno ciekawych dygresji. Mam już połowę tego i to będzie ponad 30 minut. Zdrowia wam wszystkim.